Pomorskie jest boskie. Poznaj skarby niedaleko trasy EuroVelo dziesięć. Wszystkie miejsca znajdują się blisko odcinka Ustka Hel. Szlak dworów i pałaców Kaszub Północnych. Ale zanim o szlaku, zobaczcie, co proponuje folwark Jackowo, w którym mieszka dwadzieścia pięć koni. Wraz z cierpliwymi instruktorkami folwark oferuje szereg aktywności. W tym oczywiście jazdę konno po plaży, gdy morskie fale rozbijane są przez kopyta rumaków. To magiczne doświadczenie. Ale wróćmy na ziemię i przenieśmy się do Jackowa.
To jest sala balowa. Właśnie jesteśmy po festiwalu Dworów Pałaców Północnych Kaszub, gdzie właśnie wraz ze Stowarzyszeniem Pomerania Manors organizowaliśmy festiwal, który ma za zadanie właśnie przybliżenie tych pałacy, tych historii, tych miejsc po prostu każdemu człowiekowi, który ma ochotę je odwiedzić.
Czy to jest doroczny festiwal?
Tak, to jest doroczny festiwal, który się odbywa na początku czerwca.
Coroczny. Mhm.
Co roku wybieramy jakiś weekend i w każdym dworze, który należy do stowarzyszenia, organizowany jest jakiś rodzaj kulturalnego wydarzenia. Może to być koncert, może to być spektakl, może mogą to być jakieś warsztaty. Wiele z tych miejsc organizuje to w cyklu nawet dwudniowym lub trzydniowym. Każdego dnia jakaś ciekawa aktywność, która, która przyciąga gości. Każdy dwór ma e, też swój niepowtarzalny klimat, niepowtarzalne położenie. Niektóre są, tak jak na przykład zamek w Rzucewie, e, jest zamkiem, jest przy klifie Zatoki Puckiej, więc ma naprawdę przepiękne położenie. E, Dworek w Krępkowicach ma niesamowitą architekturę. Jest to taki mniejszy obiekt, ale, ale w, naprawdę bardzo interesujący, ciekawy. Jest to ciekawy szlak szczególnie właśnie dla rowerzystów, żeby sobie w różnych miejscach się zatrzymać. Istota tych dworów, myślę, że w większości to jest przepiękne, naturalne otoczenie, czyli starodrzew, zadbana przestrzeń, właśnie ta zielona, więc rowerzyści, którzy potrzebują się zatrzymać na chwilę lub na dłużej, mogą w takich miejscach znaleźć taką swoją ostoję i dobrze zjeść smacznie, czy nawet przejazdem wpaść na kawę i, i ciacho.
Szlak latarni morskich. My odwiedziliśmy latarnię Stilo, gdzie czekał na nas wyjątkowy gospodarz.
Znajdujemy się przed piękną latarnią Stilo z niezwykłym gościem, a mianowicie z panem latarnikiem.
Nazywam się Damian Łoziecki, jestem latarnikiem. Jestem trzecim pokoleniem latarników na latarni morskiej Stilo od tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku. Najpierw mój dziadek, potem mój tata w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym, mama w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym, a ja w dwa tysiące dwunastym.
Wow, czyli kobiety też mogą być latarnikiem.
Oczywiście, to jest praca też i dla kobiet.
A czy są jakieś takie specjalne zasady, którymi musi kierować się latarnik, żeby nim w ogóle zostać?
Na pewno trzeba lubić być samemu. Najchętniej przyjmowani są ludzie, którzy skończyli szkoły elektryczne i mechaniczne. Dlaczego? Dlatego, że trzeba umieć obsłużyć yy, zespoły prądotwórcze.
E, A jak tak na przestrzeni lat e, to wszystko się zmieniało? Bo jednak no, patrząc nawet na pańską rodzinę, to trochę już trwa. I jak ta praca latarnika się zmienia?
Nowoczesność latarnika polega na tym, że mm, musi być bardziej otwarty też na ruch turystyczny.
Mhm.
Latarnie morskie zostały otwarte dla ruchu turystycznego i ci latarnicy nowi muszą podołać wyzwaniu pod tytułem otwartość dla ludzi.
My serdecznie zachęcamy wszystkich do tego, żeby odwiedzać latarnię, a w szczególności, żeby może zostać kiedyś zdobywcą turystycznej odznaki Bliza.
Projekt jest prosty. Wchodzisz na latarnię, zdobywasz jedną z trzech odznak i otrzymujesz bezpłatne dożywotnie wejście na latarnię. A to latarnia Czołpino oczywiście. Mewia Rewa, czyli polskie Malediwy. Zatokę Pucką na dwie części przecina mielizna zwana Mewią Rewą. To na jej długości tworzą się swoiste wysepki, które są jednym z piękniejszych miejsc w województwie pomorskim. My na pokład motorówki wsiedliśmy w Kuźnicy i już sam rejs był ogromną frajdą. Rejs z konkretnym celem, którym była Mewia Rewa oczywiście. Nasza łódka zostaje, a my musimy kilkanaście metrów przejść po płytkiej wodzie. Tutaj niezwykle łatwo jest się zapomnieć. Wyobraźnia potrafi się rozpędzić. Polskie Malediwy to nazwa jak najbardziej zasłużona. Mielizna osiąga długość około dziesięciu kilometrów, a związane jest z nią jedno znane wydarzenie – Marsz Śledzia. Uczestnicy marszu przechodzą z Kuźnicy do Rewy. Powroty z Mewiej Rewy to nieustający wiatr we włosach. Było pięknie. Muzeum Wsi Słowińskiej w Klukach. Słowiński Park Narodowy to temat na oddzielny film. My zapraszamy do miejscowości Kluki i krainy w kratę.
Dlaczego mamy te kolory? Dlaczego to jest krata w ogóle? Skąd taka charakterystyka tej okolicy?
Przede wszystkim dlatego, tak jak wspominaliśmy a propos torfu, jest tutaj grząski teren. W związku z tym ważne było, żeby stawiać budynki lekkie, lekkie konstrukcje drewniane, oczywiście na takich dość dużych fundamentach, du- dużych kamieniach polnych, żeby to się no, nie, nie, nie zapadło jednak. Natomiast właśnie lekkie konstrukcje, później wypełniano je, tutaj możemy sobie wyobrazić jedynie, co jest pod tą powierzchnią. Są takie drewniane dyle po, powkładane pionowo, następnie oplatano je ściśle warkoczami ze słomy, z siana i obrzucano gliną, więc tu mamy glinę, tu nie mamy muru. Kiedy glina obeschła, to bielono wapnem te kwaterki, a belki smołowano.
A mogłaby nam Pani coś więcej opowiedzieć o tym czarnym weselu?
E, tak, e, więc Czarne Wesele oczywiście jest związane z wydobywaniem torfu. No właśnie, zwyczaj i, i święto w zasadzie dla Słowińców. Kiedy wszyscy pomagali sobie nawzajem, to integrowało e, właśnie mieszkańców, e, no bo musieli sobie pomóc przy właśnie wydobywaniu e, tego torfu. E, To Czarne Wesele odbywało się w maju, e, zazwyczaj wtedy poziom wód gruntowych był najniższy, najłatwiej było się dostać do tego torfu. Em, No, tą najcięższą pracą zajmowali się mężczyźni, to oni schodzili do dołów, e, to oni ten torf kopali, natomiast dzieci, bardzo dużo dzieci uczestniczyło w tym em, wydarzeniu, e, pomagając oczywiście, odbierały kostki torfu, przewoziły je taczkami. E, To jest ciekawe, że e, nie uczestniczyły wtedy w ogóle w zajęciach szkolnych, w ogóle zamykano szkołę w Klukach e, i tak by nikt nie przyszedł. E, Wnuczęta, dzieci, po prostu wszyscy pomagali e, starszym. Mm, I na koniec dnia odbywała się biesiada, taki rodzaj, e, no może zabawy to za dużo powiedziane, ale takiego spotkania e, z poczęstunkiem, e, z mm, wyjątkowymi, takimi bardziej luksusowymi, aniżeli jedzone na co dzień posiłkami.
Czarne Wesele to jedno z wielu wydarzeń, które odbywa się w Klukach. Koniecznie odwiedźcie choć jedno z miejsc tego filmu, a wasze EuroVelo dziesięć nabierze nowego wymiaru.